Hejka, hejka, witajcie na moim kanale. Dawno mnie tutaj nie było, bo ósma klasa nie, po, nie pomaga w nagrywaniu, ale dzisiaj mamy sobotę, więc mogę w końcu coś dla was zagrać, więc zapraszam do oglądania. Okej, właśnie jestem na działce i robię dla was zdjęcia na Instagrama i w sumie wam pokażę, jak te zdjęcia będą wyglądać w pewnej części, bo wy już widzieliście jakąś kilka zdjęć albo chociaż jedno. Więc tak, w sumie pokazywałam już na Instagramie backstage tego, tych zdjęć, ale dobra, pokażę jeszcze tutaj. E, tutaj robiłam takie fotki na tym tle. E, tutaj, no, tak ładnie zrobiłyśmy z moją mamą. Tutaj oczywiście Winchester, bo będą też, są też zdjęcia na hobby horse'owym e, Instagramie. Oraz gwóźdź programu, czyli dynię, oczywiście. No, y, fotki już porobiłam wcześniej, ale zaraz jeszcze chcę zrobić w kilku miejscach, więc pokażę wam w sumie, jak one powstają. No, dobra, zdjęcia porobiłam. Yy, biorę się za sprzątanie teraz tego wszystkiego. I może tutaj macie jakieś jedno ze zdjęć ładniejszych z Winchesterem. No. W ogóle hit, bo moja mama dzisiaj jechałyśmy od weterynarza z kotami i zapytałam się jej, czy mam jakieś dynie na działce, czy coś. Ona powiedziała, że nie. To pytam się, czy możemy kupić. Takie trzy dynie, takie większe, do zdjęć potrzebowałam. I mama kupiła jedną, bo nie było więcej na rynku i takie, pyta się mnie, po co ci te, to po co ci te dynie, a ja takie, do zdjęć na Instagrama. No, więc ciekawie, ciekawie powstało, powstało to wszystko. Korzystając z tego, że jestem na działce, zrobię sobie od razu trening hobby horse'owy. Może wam coś nagram. Więc trening zaczniemy od yy, drągów z kłusa. Może coś nagram, zobaczymy, zobaczymy.
No więc chciałam tylko powiedzieć, że zaczęłam od tych y, drągów z kłusa. I nie wspominając już od tego, że zaczęłam i sobie właśnie przypomniałam tą jedną rzecz. Właśnie przejechałam dwa razy i tak sobie przypomniałam tą jedną, dokładniej tą jedną rzecz.
Zaczęłam tak jechać, tak się skapnęłam, że po zdjęciach nie założyłam mu ogłowi ani kantara, więc idę teraz po ogłowie, po wodze i dopiero będę jeździć. Okej, mam już y, y, ogłowie i wodzę. Założyłam jeszcze czapkę, bo się zimno zrobiło. No, założę i wracam do treningu.
Powiem tyle. Ym, wzięłam, zaczęłam od tych drągów i to był największy błąd, jaki zrobiłam. To była w ogóle jazda tego dnia, ponieważ yy, totalnie nic, ale to nic nie umiałam. Totalnie jakbym pierwszy raz jeździła, widzicie, wywaliłam nawet drąga. Yy, No w ogóle te drągi były źle odmierzone, yy, były... No widzicie, ja to odmierzałam po trzy stopy, czy cztery, yy, chyba trzy nawet, yy, albo nawet cztery, ale i tak yy, ja to przejechałam i potem już poprawiałam na takie yy, dłuższe te drągi, bo yy, zaraz będę chyba galopować przez nie. I właśnie ja na cztery to powinnam jechać od początku kłusem, a galopem powinno być tak na pięć sześć stóp. Yy, a tutaj jak widzicie, to totalnie źle wygląda. Masakra. Chciałam ogólnie nagrać jakiś filmik i może wstawić w końcu na Instagrama, ale no, no to po prostu jest masakra. Yy, zdecydowałam się tutaj to wstawić, żeby wam pokazać, że nie zawsze te treningi wyglądają tak idealnie. W ogóle tym razem to była jakaś masakra. Nie wiem, może to jest kwestia tych spodni, może Winchester, yy, może to też ja byłam rozkojarzona, a może po prostu mieliśmy zły dzień. A może te kilka, te półtora miesiąca nie, nie jeżdżenia dużo zrobiły. Ogólnie chcę jeszcze przeprosić za to, że tak tą kamerą ruszam, ale no, no, no. Był taki um, ustawiany z, nie wiem, jakichś patyków stojak, więc no. Yy, zaczęłam skoki i jak widzicie, te skoki to jest jedna wielka masakra. Naprawdę chciałam jeszcze pokazać od tyłu jakby skoki. Ja nie wiem, co ja chciałam zrobić podczas tych skoków, żeby lepiej to wyglądało, ale ja podczas tych skoków już czułam to, że no nie dało się, no, że jest źle, że to nie ma sensu, ale i tak postanowiłam trochę poskakać. W ogóle widzicie ten drąg, on jest tutaj y, totalnie krzywo ułożony. Naprawdę brak mi słów. No i ja sobie skaczę, nieważne czy jest tak drąg ułożony, czy inaczej, ja sobie skaczę, w ogóle nie wiem, co mnie podkusiło, żeby podwyższyć tą przeszkodę, skoro mi nawet takie nie szły. O, trochę wyprostowałam ten drąg, trochę, bo nie jest dokładnie wyprostowany. Yy. I zobaczcie to. Jedna wielka masakra. Chociaż to był jedyny skok, który nawet może być z tych wszystkich, bo reszta to była jedna wielka masakra. Masakra wielkimi słowami, literami I U. No, no, co ja tu mam jeszcze dodać? No, no, wyłamanie jedno, jedno z pierwszych na Winchesterze. Takie, no jak na Winchester, jak Winchestera mam od czerwca, od lipca, początku lipca, to to była moja, nie wiem, dziesiąta na nim jazda, dziewiąta, ósma, nie wiem, może jakoś tak. Większość to były na nim sesje zdjęciowe. Yy, Albo po prostu, nie wiem, jakieś tereny, ale z treningów to jest, nie wiem, tutaj jak widzicie jeszcze wyżej pod, podwyższyłam, jeszcze bardziej podwyższyłam tą przeszkodę i ja totalnie nie wiem, co mnie podkusiło, żeby ją podwyższyć, bo ja wiedziałam, że to się tak skończy. Ja wiedziałam, że to się tak skończy. Przecież tego, to było do przewidzenia już od dawna. Naprawdę nie mam pojęcia, co mnie podkusiło, żeby tą przeszkodę jeszcze poprawić i jeszcze próbować. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia. No dosłownie, naprawdę yy, to jest jakaś katastrofa. No jak widzicie, wyłamanie, przeskoczyłam w ogóle drąga, yy, już mi się nie chciało, totalnie nie chciało mi się w ogóle, ja nie wiem, nie wiem po co to dalej jakby ciągnęłam, mogłam po prostu przerwać, poćwiczyć ujeżdżenie, yy, bo ujeżdżenie by się bardziej tutaj przydało. Tutaj widzicie, tego drąga w ogóle podniosłam i nic, totalnie nic nie odmierzając, po prostu sobie go rzuciłam. W ogóle nie był, ogólnie był źle położony, bo on powinien być jeszcze jakieś dwie stopy dalej, albo jedną, jedną stopę dalej yy, od tego, albo dwie stopy bliżej. I widzicie, się na koniec wywaliłam i już to nie miało sensu dalej jazdy tego.
Dobra, ja ogólnie teraz muszę zrobić sobie przerwę na lekcję, ale przynajmniej mogę je robić na świeżym powietrzu, więc no. Błagam was, powiedzcie mi, że y, tylko, że wy też macie tyle nauki. Proszę, powiedzcie mi to. Piszcie w komentarzach, ile siedzicie w szkole godzin dziennie. Okej, ogólnie to ja wróciłam już do domu jakiś czas temu. E, zagrałam na oboju i teraz właśnie się wzięłam za lekcję, ale najpierw uznałam, że sobie zrobię tatuaż. E, nie będzie to tatuaż taki, taki no, taki na stałe, bo no nie mogę. To nawet nie chcę, bo nie wiem, czy on mi się nie znudzi za dwa trzy dni. Ale wam pokażę sposób na moje tatuaże, albo, albo i nie pokażę, zostawię to w tajemnicy. Możecie, będziecie mogli zgadywać w komentarzach. Teraz tak, miałam tyle do wyboru tych e, tatuaży, że nie mogłam się zdecydować, więc e, zrobię właśnie karteczki, pocięłam tutaj e, i będę wypisywać numery. Dopasowałam je do tych wybranych e, e, tatuaży i będę losować. A miejsce na tatuaż wybrałam, że zrobię tutaj albo tutaj. Jeszcze zobaczę. Mm, no, więc bierzemy się za wypisywanie. Jest szesnaście, e, szesnaście y, z... Jezu, jak to się nazywa, tatuaży. Nie mogę się wysłowić. A tak ogólnie to pojawiła się już nowa fotka na moim Instagramie. Jak wy to oglądacie w niedzielę, bądź w poniedziałek, to ona się pojawiła w sobotę wieczorem. Czyli dzisiaj. A i wrzucam do takiego pojemniczka i potem będę losować. Chciałabym mega trafić, bo był tam tatuaż z małym księciem, ale y, miałam zrobić się w takiej formie, więc robię w takiej formie, nie oszukuję. Mm, tutaj, o, tutaj macie zdjęcie tego oto y, tych dopasowanych numerków do tatuaży. Wysyłała mi to moja przyjaciółka, dlatego jest tak. No. Jak ja bym chciała, żeby ładny tatuaż był. To były same ładne, ale i tak, tak mega bym chciała tego małego księcia, ale jak już robię w tej formie, to już zrobię w tej formie, a nie, że sobie teraz wymyślę, że ojej, jednak może nie. Totalnie nie pamiętam, jakie są te y, numerki. Później to właśnie chcę sprawdzić. Ym, no. Dobra, czternasty. I zostały jeszcze dwa, bo jest szesnaście tych tatuaży. Jeżeli będzie kilka, które mi się... Jeżeli serio nie trafi na małego księcia, to może go jeszcze zrobię. Zobaczę. Dobra. Pinterest zawsze wie, kiedy dać mi powiadomienie, że się włączyło. Powinien? Ja nie wiem, nie mogę się wysłowić. Dobra. Są wszystkie karteczki, wymieszam je jeszcze, żeby nie było. O, tutaj na waszych oczach. Wow. To jest karteczka? Nie. Dobra, no. Wymieszałam. Yy, I losujemy, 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 losujemy. Yy, I wylosowaliśmy numer trzy. Sprawdzę, co to jest i do was wrócę. Okej, numer trzy to jest takie oto serduszko. Yy, no i co? I biorę się za yy, odkażenie najpierw ręki. Yy, I później zatatuowanie. Tak odkażę perfumami z Frozen. Polecam perfumy z Frozen. O, na jednej ręce zrobię to, a na drugiej ręce będę jeszcze raz losować. Dobra. Odkażone. Zrobię i zaraz Wam pokażę, jak wyszło. Dobra, okej, zrobiłam ten tatuaż. Wygląda on o tak. Mm, podobne? Myślicie podobny do tego? Mi się wydaje, że podobny. Jest już utrwalony, więc się nie zmyje. A ja postanowiłam, że zrobię tego małego księcia, bo się w nim naprawdę zauroczyłam. Więc dobra, zrobię i do Was wrócę. Okej. Ja zrobiłam już ten drugi tatuaż. Jest to Mały Książę. To jest moja ulubiona lektura szkolna, ogólnie ulubiona książka, więc uznałam, że zrobię. Mam dwa tatuaże. Może coś jeszcze zrobię. Wkręciłam się, tak. Mm. Macie pomysł, co to piszcie w komentarzach, bo no, jeżeli chcecie serię z losowanek na robienie tatuaży, to też możecie pisać w komentarzu, co o tym myślicie. No i co? I mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapek w górę oraz subskrypcji. Oraz do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!